To, jakie wyzwanie w tej chwili chyba największe mamy, i to w Polsce i w całej Europie, bo to dotyczy tak naprawdę zmiany podejścia do wspólnej polityki rolnej. Dzisiaj głównie płacimy rolnikom za to, że posiadają pola uprawne. Tak naprawdę większość płatności, które dostarcza, do, dostają rolnicy, jest uzależniona od ilości gruntów, które oni posiadają. Efektem, jednym z efektów tego jest to, że dwadzieścia procent rolników europejskich dostaje osiemdziesiąt procent pieniędzy, które na całe rolnictwo europejskie jest skierowane. osiemdziesiąt procent tych, które mają, tych, którzy mają małe gospodarstwa, u-, otrzymują pozostałe dwadzieścia procent, więc to jest rzeczywiście głęboka nierównowaga, niesprawiedliwość tego systemu. To powoduje również, że większość rolników nie ma bodźców, żeby prowadzić produkcję w sposób przyjazny dla środowiska. Co więcej, to jest bodziec, żeby rolnicy intensyfikowali produkcję, aby tworzyli metody pro-, przemysłowe tej produkcji, aby utrzymać się na rynku. To wyzwanie, przed którym stoimy, to jest właśnie stworzenie me-, mechanizmu, że będziemy płacili rolnikowi za to, że będzie wzmacniał system przyrodniczy, że będzie chronił środowisko, jednocześnie prowadząc produkcję rolną, jednocześnie wytwarzając płody rolne. I to jest to świadczenie usług ekosystemowych, które, za które powinniśmy rolnikom płacić. To jest ten największe wyzwanie, przed którym stoi reforma wspólnej polityki rolnej.